Spokoju się nie dadzą.
Wiesz, jakie jaja, nic nie było. Wsiadłem z T dwa i przyjechałem tu. Babcia na wózku inwalidzkim, rozumiesz, i pięknie patrzę obrazem na...
Może, może tak jakoś.
Też nie wszystko jedno, żeby nie wiesz.
Ale rób ja tak, nie, rób, już, już, już,
Słuchaj, rób, będziesz się, wiesz, to zawsze można, wiesz, anulować. Nie ma problemu.
No Pasuje?
Czekaj. Nie wiem, czy pasuje, bo muszę podejrzeć. No, fajnie nawet. Masz jeszcze
Poza tym ja tego nie chciałam, żeby się na kogoś robić. Zaraz jeszcze zrobię. O, teraz to.
Był ksiądz,
Miasto.
Dobrze, teraz tam. Album zobaczyłeś, bardzo ciekawy.
To jest?
Tam album jego leży z
Tak, ja widziałam. A komu tam pracę? Wiesz.
Nie,
nigdy to nie było. Ja tak samo uważam. Ja tak samo uważam. Moje, tak. Może byłam jeszcze z innej.
Trochę się Marcinie ubrudził w transporcie.
Nie, my, my chyba dokładnie to mamy.
Tak?
No,
To nie jest moja domena, też tylko koncepcja przeniesienia tego
Ładniejsze i kolorowe obrazki, jak można pokazywał, jak to, Tak, właśnie jak pan teraz przedstawiłem tą koncepcję, tak od końca do końca, tak.
Rozumiem. Czytelniejsze bardziej. Aha. Mhm. Lapidarnie coś.
Jeszcze sam Piotr tutaj nam opowie o swoich inspiracjach rzeczywistością.
Tak jest. Króciutko to mogę Państwu, dzień dobry Państwu. Co ja mogę powiedzieć? Króciutko, no, każdy z nas jest w tej rzeczywistości osadzony. Eee, mamy wspólną tą rzeczywistość. Eee, jedynie co nas różni, to, to każdy z osobna ma wyobraźnię. I na tym to bazuje właśnie. Dzielę się z Państwem swoją wyobraźnią, swoją energią, gestami, które, które kumuluję w sobie, a później przekładam na, na kartkę, na powierzchnię płaszczyzny. Działam na klasycznie, czyli w grafice warsztatowej, w technice linorytu oraz wychodzę w przestrzeń, w przestrzeń miejską, w przestrzeń łódzką, która ma dużo w sobie tajemniczych miejsc, pustostanów, które czekają na, na, na wypełnienie, wypełnienie formami graficznymi. No i tak konsekwentnie realizuje się. No.
Dodam tylko jeszcze, że, że to jest taki warszawski debiut Piotra i mam nadzieję, że pierwsza wystawa i nie ostatnia.
Tak. Nie.
<laughs> Też tutaj z Piotrem rozmawialiśmy o takim święcie sztuki, który, które miało miejsce w tym roku, Mazowiecka Art, i druga edycja będzie za rok, ostatni weekend sierpnia. Więc też tutaj mam, liczę na Piotra, że zadziała <laughs> swoją energią i włączy się właśnie w takie malowanie na żywo, na, na dużych ekranach na ulicy.
No również, no to czekam, bo po prostu no, trzeba spożytkować, dopóki jest energia, wykorzystajmy ją.
Jasne. Dokładnie. <laughs> Więc bardzo Ci dziękuję, że odezwałeś się do nas i możemy Ci pokazać.
Również.
Dzięki.
Dziękuję również.
Zapraszam I na małe co nieco <laughs> słodkie. Obrazy bursztynowe, bursztynem malowane.
Tak. Bursztynem malowane.
Bursztynem malowane, ale to co, rozcięcie jakieś? No proszę. Faktura będzie, tak?
Tak, tak.
Skulptura, faktura.
Nie, tu jest czarno-białe, a ja mam bardzo kolorowe.
Złocisty będzie kolor, brąz.